Cześć, ja jestem TYMEK I D. Teraz miał być moje nowe intro, ale nie mogłem jego niestety zrobić. E, I tak, dzisiaj będzie film o tagowaniu. Spytacie, co to jest tagowanie, obróbka liter. Więc tak, weźmy sobie na początku przypadkowe litery jak T, może I, niech będzie. No i co wam pasuje do I? Tak, K. Tik. I teraz tak. Nie róbcie sobie jakichś takich kreseczek, o takich, czy nie wiem, czegoś takiego. Bo wiecie, na sam początek to o czegoś takiego. Na sam początek to słuchajcie, musicie poczekać, żeby najpierw zrobić obróbkę tych liter. Czyli będzie tak. Ja mam swój taki sposób, że robię na przykład, no wiecie, jak jest zwykłe T rysujesz, potem jest takie T jak w alfabecie i potem można zrobić na przykład takie T lub spytać jakie T, już wam mówię, takie T. Więc tak, w dzisiejszym odcinku właśnie się tym zajmiemy. Mi się podoba już ten pierwszy model, czyli tak, możemy zrobić sobie takie T. No i wiecie, musimy mieć też jakieś i swoje wymyślone, także tak, może przybliżę kamerę trochę, tak ona mi nagrywa. Dobra, sorry, że będzie tak dziwnie nagrywać, ale tak mi się da tylko ustawić. E, słuchajcie, więc tak. Mm. I już jak macie litery, to i właśnie będzie takie, jak wam wcześniej pokazywałem. O, coś takiego. I ta, uwaga, K nie będzie takie, no bo wiecie, nie chcę robić jakiegoś głupiego, no bo wiecie, jak te dwa litery mają obróbkę, no to no, no bo wiecie, no bo wiecie, ciągle mówię to, no bo wiecie, nie mogę się powstrzymać, e, więc tak, no bo wiecie. Czemu ja to ciągle mówię? Więc tak, wiecie, jak mamy T i I obrobione, no to wiadomo, że K też musi być obrobione, bo wiecie, bez K jak bez nogi. E, czyli tak, K niech będzie, ja mam już pomysł na K. K będzie takie.
Więc tak, mamy już wymyślone. Tak, więc jak mamy to już zaznaczone, że mamy już wymyślone, to teraz przyszedł czas na ozdoby. No bo wiecie, teraz powiem bez ozdoby, jak bez internetu. Czyli jak macie tutaj takie, to możecie sobie zrobić tam takie te, to możecie zrobić sobie coś takiego. O. I tutaj na przykład coś takiego. Nie wiem, może tu też kreseczkę powinnam dać. Nie wiem. No i już mamy oczywiście wymyślone. Tylko czy będzie mieć jakieś? Uwaga, i nie będzie mieć żadnych wymyślonych znaczków. No bo wiecie, wy tam możecie sobie zrobić na przykład trzy kropeczki, czyli po prostu coś takiego nad i. E, więc tak. Teraz przechodzimy do najtrudniejszej części, czyli do K. No wiecie, na K to już trzeba mieć pomysł. Ja oczywiście mam pomysł. To mamy takie nasze K. E, więc tak. Tu można zrobić tak. Kropeczkę. I mamy już to gotowe. I uwaga, całe logo wychodzi nam takie. Jeszcze tam oczywiście trzeba dodać koronę, no bo wiecie, korona niby szczegół taki mały. O Jezus Maria, kamera mi lata. A cieszy. Czyli tak. Robicie tak. Ja zdecydowałam się na coś takiego. Żeby kamera złapała. Bo jak to, to, to ona na razie nic nie łapie. E, więc tak. To mamy naszą ukochaną literę K. Wiecie, możecie też tak malować, ale ja zasadniczo nie chcę. Bo wiecie, jak się tak maluje, no to jest troszkę wolniej. Jak się maluje najpierw tak, potem tak. Więc co? To by było na tyle. Teraz znowu muszę to zrobić. Czyli to, że, słuchajcie, muszę przewinąć znowu na drugą stronę i narysuję wam moje logo. Możecie go nie widzieć, ale zaraz je ujrzycie.
I coś takiego możecie sobie zrobić. Koronkę jeszcze. Korona królów. Więc to, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście subujcie kanał, jeżeli nie chcecie przegapić żadnych filmów i być na bieżąco. Więc co? Mogę wam powiedzieć, że jak pod tym filmem zostawicie pięć łapek w górę, to nagram dla was kolejne wideo, nawet bez łapek, chętnie. Ehm, już o takim oto graffiti, takim stylu pisania właśnie. Więc co? Wpadajcie również na mój drugi kanał Super Farmer, bo tam jest polepszony Super Farmer oczywiście osiem, dwa, żeby nie było co ja gadam. Bo wiecie, mam osiem lat i coś takiego. Także co? To było na tyle. Cześć!